Uwaga, uwaga, Marcin, Warszawa w konfrontacji z Olsztynem. trzy, dwa, jeden, start! Poszedł Marcin. Od razu rzucił się na kolana, tu nie ma żartów, moi drodzy. Marcin, uważaj na wodę. Kochani, doping! Gdzie jesteście? Brawo! Marcin! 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 Takie rzeczy dzieją się tylko w Starych Jabłonkach. Marcin cały zanurzony. Nie ma żartów. Poszedł na całość. Na razie również nie ma efektów. trzydzieści siedem sekund minęło. Może po prostu spokojniej. Może te pstrągi nie lubią, kiedy ktoś się rzuca na nie z takim impetem i z taką siłą. czterdzieści pięć sekund za tobą. czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt sekund, moi drodzy, już tylko dziesięć. Już jest pod pachą, jest! Był! Nurkuj! Ostatnia szansa, nurkuj! Teraz! trzy, dwa, jeden, koniec!